Znajdujemy się w miejscowości Krosinek, województwo wielkopolskie. Gospodarstwo prowadzę z tatą i z braćmi. Nasz cykl produkcji to jest produkcja mleczna oraz opasowa. Gospodarujemy na 40 hektarach. Głównie to jest kukurydza na kiszonkę, trawy, użytki zielone i część zboża. I wszystko jest karmione na paszę dla krów. 5 lat temu zakupiliśmy wóz paszowy firmy Sano, 5 metrów sześciennych. Chociaż nie mamy obory przejazdowej, wóz bardzo nam ułatwia sprawę. TMR jest bardzo dobrze pocięty, wzrasta nam wydajność i zdrowotność. Obecnie stado powiększa się. Wóz paszowy 5-metrowy jest dla nas za mały, dlatego planujemy zakup 12-metrowego wozu dwuślimakowego i stawiamy na firmę Sano.
W gospodarstwie pana Roberta oprócz pracy wozu paszowego Sano stosujemy takie produkty jak pasza Lactoma HP, Crystal Hefe, Profisan oraz program odchowu cieląt. Praca z gospodarstwem układa nam się bardzo dobrze, czego efektem jest wzrost wydajności mlecznej.